Wjazd z Tinderówką na Prime, czajcie to? Hejka, randeczka? Cześć, randeczka?
Cześć, słucham? Randeczka?
Teraz, no?
Teraz?
No?
Nie no, co ty zrobiłeś?
Czemu nie?
<laughs>
<laughs> Fajnie.
Nie, wiesz co, do sklepu idę i wracam.
A nie na randeczkę ze mną?
Skąd ty się w ogóle urwałeś?
No idziemy na wino teraz do mnie.
<laughs> Jak do siebie na wino?
No a co, niedaleko mieszkam.
Jezu, ale wiesz co, ja mam godzinę.
No. Dobra, to zróbmy tak, zróbmy tak. Zapiszesz numer?
Cyki żart?
Nie, mówię ci serio.
No dobrze, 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 dobrze.
Dobra, to ja ci zapiszę, jak mogę. No dobra, wrócisz ze sklepu, bo ja niedaleko mieszkam.
Nie, fajnie, bardzo, bardzo, nie, bardzo, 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 bardzo fajnie.
Jak nie dzisiaj, to się umówimy, słuchaj, na jakiś następny dzień. No.
Dobra. Jak jest, masz WhatsAppa?
Mogę zapisać numer?
Tak, proszę.
Dobrze.
Pisz swoje imię.
Niezłe, co?
Tak, śmieszyłeś mnie, no.
No widzisz. Nie wszystko dzieje się na Tinderze.
Już dawno mnie ktoś tak nie ośmieszył. Kamil, Manuela.
Cześć, Manuela.
Cześć.
Dobra, to jesteśmy w kontakcie.
<laughs> Dobra.
Puść mi strzałkę, pa. O kurwa, widzieliście?